Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, a dzisiaj będziemy robić sobie recenzję tego ogierka. Jest to konik z collecty rasy Hackney. Hackney. Bardzo podoba mi się brzmienie tej rasy, więc tak mu dałam na imię. Dobrze, zacznijmy więc sobie. Ma bardzo ładną maść, piękne odmianki i pomalowane kasztany. Cieniowanie ogona nawet ładne. Tutaj kopytka dobrze, fajnie zrobione. Nie zwracajcie uwagi na te zarysowania. No tutaj fajnie mają taką iluzję nawilżenia te chrapy i oczy też są nabłyszczone. Tak słodko jest ta grzywka odsunięta. Odmianka też jest pięknie zrobiona. Ja nie cierpię, jak są odmiany takie zanikające. Ma bardzo piękne cieniowanie kłąbu tutaj, przy nogach i naprawdę piękne detale pyska. Bardzo mi się podoba ułożenie tej grzywy, że ona jest tak z przodu trochę i z tyłu jest zrobiona grzywka. I ten ogon też tak fajnie wygląda. Sam model jest pięknie zrobiony i jest on bardzo fotogeniczny. Pięknie wygląda we wszystkich kolorach jakby sprzętu. Ma też wyrzeźbione strzałki kopytowe. No i jest naprawdę ładną figurką. Tu przy nogach też ma takie zmarszczki. Oczywiście napisy na brzuchu. I podoba mi się przejście kolorów między ogonem a resztą ciała. Jest to naprawdę piękny model, godny polecenia. No popatrzcie tylko na ten pyszczek. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz więcej takich recenzji, to zostaw subskrypcję na kanale. Z mojej strony to tyle. Dziękuję.